E, witam Was, ryby. To jest dla Was czytanie na październik dwa tysiące dwudziestego. Karty są rozłożone, ponieważ e, tak jest szybciej, e, bo już mamy e, spóźnienie. Ok, zobaczmy, co się dzieje. I e, no, pokazał się cesarz, cesarzowa i troszkę wygląda tak, jakby były jakieś sprzeczki w związku, które są w jakiś sposób podyktowane decyzją tą męskiej części, że tak powiem. Ale tak, yy, wygląda to tak, jakbyście się trochę rozleniwili w tym związku i ym, spoczywali trochę na laurach i powoduje to w jakimś sensie zatrzymanie dynamiki. Są też duże oczekiwania i y, troszeczkę tak jakby ryby siedziały na tronie i oczekiwały, że codziennie te świeże owoce będą jej donoszone do stóp. E, I jest przeciwko temu jakiś protest. Tak to wygląda. Wydaje się, że wszystko dobrze się kończy i nie, nie, jakby na dzień dzisiejszy nie widzisz, jaką masz siłę tutaj i, i jakim jesteś fundamentem tego związku, więc jakby fajnie się to kończy. Okej, zobaczmy, zobaczmy tak, zobaczmy, co się dzieje. Jak wygląda sytuacja? No, czwórka mieczy mówi o w pewnej formie zawieszenia, która jest w jakiś sposób kontynuowana już tą przeszłością, bo mamy te dwie czwórki, czwórka pentakli, czwórka mieczy, więc sytuacja trochę zastała, trochę energia taka trzymania się kurczowo czegoś, nie, niechętnie patrzenia na jakiekolwiek zmiany. Takie zmiany tutaj też są zatrzymane, prawda? Wyzwanie, czyli dziewiątka e, pucharów i as e, pentakli, e, as, przepraszam, kijów, odwrócony, ta karta była tutaj odwrócona w talii, więc tak ją wzięłam. No, pokazuje tutaj, e, że jest nam dobrze i nie chcemy zmian, wstrzymujemy wręcz te zmiany. I mam wrażenie, że te zmiany są e, potrzebne tutaj, zwłaszcza osobie, która Cię tutaj w jakiś sposób dopełnia, ponieważ mamy cesarza i cesarzową. U podstawy jest cesarz, więc on potrzebuje coś zmienić. Na górze jest cesarzowa. Więc e, jakby jest tutaj, mam wrażenie, jakaś decyzja bądź narzucenie jakiejś struktury, tak? Która Tobie nie pasuje, ponieważ obecna sytuacja jakby jest, mam wrażenie, dla Ciebie w jakiś sensie wygodna. E, I teraz tak, jak się czujesz w całej tej sytuacji? Bo sytuacja mówi o wyciszeniu. To mogą być ciche dni, ta czwórka mieczy, może być jakiś wyjazd, jakieś zatrzymanie, tak? Jest jakaś cisza, spokój. Jest to dosyć zimna karta, która mówi o tym, że myślimy, medytujemy, być może jest to jakiś wyjazd jednej z połówek, e, po to, żeby jakby nabrać dystansu do, do sprawy, zregenerować się. I jest to nagła dosyć decyzja, bo Ty widzisz sytuację w ten sposób, to jesteś ty w tej sytuacji i nagle wieża, którą właśnie budowaliśmy wspólnie, nagle się rozpada i jest rozpad jakby tego związku, więc są, jest tutaj jakiś konflikt, tak? E, dosyć zaskakujący dla ciebie, zważywszy również na to, że wychodzisz jakby z takiej energii bardzo takiej stałej, e, prawda? On jest już na emeryturze, on wiele w swoim życiu nie zmieni, trzyma się kurczowo tego, co ma, tego, co zostało zbudowane, jest stabilnie, ale jakby nie ma możliwości na zmiany. Jest, jest niechęć do zmian, tak? No i powoduje to w jakiś sposób zatrzymanie sytuacji. Co idzie dalej? Mm, tak? Jeszcze zobaczmy, pod spodem mamy znowu i tak jakby idzie pewne rozczarowanie tutaj, bo mamy, e, c-, czego będziesz doświadczać? No, jest trójka mieczy, więc jakieś rozczarowanie, być może rewizja z rzeczywistością, bo trójka mieczy e, często mówi o tym, że jest taka, mm, właśnie patrzymy, e, otwieramy oczy i patrzymy tak jakby na rzeczywistość taką, jaka ona jest. Więc myślę, że e, będzie albo jakaś konfrontacja, prawda, mamy te trzy miecze tutaj odłożone i na razie jest spokój, albo będzie jakaś konfrontacja, albo będzie jakieś uświadomienie sobie, jakby dlaczego tak naprawdę ta wieża tutaj przyszła, gdzie jest problem w tej całej strukturze. Pod spodem też mamy tą piątkę pucharów, więc coś się rozlało, coś się zmieniło i rzeczywiście zmiana musi tutaj nastąpić, ponieważ jest stagnacja i jest jakby dla jednej strony wszystko jest wygodnie i jedna strona zatrzymuje jakąś zmianę, jakiś nowy początek. I co się dzieje w Twoim otoczeniu? No i właśnie mam wrażenie, że jest ta blokada, bo siódemka mieczy mówi o, często pokazuje izolację, blokadę, e, zamknięcie. Ona się często pokazywała właśnie, e, kiedy był ten lockdown, czyli wszyscy byliśmy uwięzieni w jakiś sposób. E, ta karta również mówi o tym, że ktoś się izoluje, odgradza się, tak? E, odsuwa się. E, także mam wrażenie, że jakby to, ta sytuacja, że ktoś może się tutaj rzeczywiście kontynuować, tak? Nie sko-, nie kończy się to na cichych dniach, tylko tak jakby dokładamy te miecze i budujemy ten mur dookoła siebie. Co ty masz w głowie? No i <laughs> jakby jest kontynuacja. Mamy tak, rycerz pucharów i ten rycerz ma pusty puchar. On ma wielkie oczekiwania, on bardzo tak patrzy idealistycznie, jest romantyczny, ale on poszukuje kogoś, kto ten puchar wypełni, tak? Nie wypełnia go sam, tylko tak jakby potrzebuje tej, tej emocjonalności, która wypełni mu ten puchar, tak? I to jest jego jakby zadanie, po to wyruszył w drogę. No i dziewiątka pentakli. Jest to karta wygodnego życia, e, pięknych strojów. Możesz mieć tutaj oczekiwania na przykład, że partner będzie ci kupował na przykład drogie ubrania, e, tak? Bo to jest młoda cesarzowa, ona już jakby zasmakowała tego luksusowego życia i tak jakby nie ma go, więc są tutaj duże oczekiwania e, i mam wrażenie, że masz to teraz, tak? I nie chcesz tego zmieniać, tak? To są twoje oczekiwania, dziewiątka i dziewiątka. E, I, i jakby nie chcesz nowego, bo jest dobrze tak jak jest, nie chcesz tej zmiany. To może być właśnie zmiana na gorsze jakieś, prawda? Znaczy, jakby, jak na przykład e, po prostu e, przeorganizowanie budżetu i będzie mniej pieniędzy na przyjemności. Mam wrażenie, że to raczej jednak chodzi o parę, która już ma jakąś podstawę i e, partner wychodzi z decyzjami, e, które ci się nie podobają <laughs> po prostu. E, czego nie widzisz? No i jakby w całej tej sytuacji, no i pokazuje się dziewiątka pentakli. I e, myślę, że mm, no albo, no bo ta karta bardzo przypomina właśnie cesarzową. Dziewiątka, nie dziewiątka, tylko królowa pentakli. Królowa pentakli właśnie ma tą jakość tej dziewiątki pentakli. One się tutaj tak jakby schodzą razem. Ta karta pokazuje, że dużo masz. Masz naprawdę wygodne życie, tak by się tutaj wydawało, tak? Eee, jakby ta karta również mówi o troskliwości, o dbałości o to, co się ma e, i o wygodzie, tak? Królowa Pentakli jest zwykle taką kobietą, która zajmuje się domem, być może prowadzi biznes, ale często właśnie jest związana z jakimś miejscem, które jest zakorzenione, ale ona ma poukładane życie i ona e, dba o właśnie taki materialny wymiar życia, żeby był odpowiedni standard, więc standard tutaj jest, tak? Ta karta również może pokazywać, że w całej tej sytuacji masz naprawdę dużo, nawet jeżeli jest tutaj jakiś rozsyp, albo dużo materialnych jakby mm, własności, albo masz siłę w tej sytuacji, bo czym się ta sytuacja kończy? No tak jakby powracamy do tej cesarzowej. Jest tutaj jakiś, prawda, y, jakieś ukoronowanie tego, czym ona tak, co tak naprawdę ma w głowie, więc trochę dostajesz to, co chcesz. Natomiast jest tutaj próba, próba jakiejś zmiany i być może jest tutaj w jakimś sensie, bo to jest młoda cesarzowa, ona jeszcze uczy się, prawda, tej, jak być kobietą, jak być kobietą um, taką w pełni, e, bo mm, dziewiątka pentakli pokazuje singli, tu jest matka, prawda, ciężarna, więc tak jakby ona w dalszym ciągu ma tę, tą jakość tego życia, właśnie tej dziewiątki pentakli, ale już nie myśli tylko o sobie, tylko jest właśnie tą, tą prawą ręką, e, tak, tą drugą połówką cesarza. Oni wspólnie e, zarządzają e, światem.
E, także myślę, że jest tutaj progres, jest w jakimś sensie doj-, dojrzałość. E, masz albo tutaj sporo udziałów, prawda, w tym majątku, tak go nazwijmy w cudzysłowie, albo masz tutaj siłę, e, e, w tym związku i tak jakby no jest pewien progres w myśleniu, być może w komunikacji, być może w porozumiewaniu się, może jest tutaj jakby pewna sprzeczka, która będzie służyć lepszemu komunikowaniu się i wspólnym celom, bo to już jest cesarz i cesarzowa, oni są wspólnie, oni mają wspólne cele, także myślę, że są to jakieś przejściowe kłopoty, em, jakieś takie ciche dni, ale ogólnie sytuacja wygląda, e, fajnie. Natomiast jakieś bolączki serca tutaj jednak się pojawią, tak? Em, ale wszystko dobrze się kończy, także myślę, że to wszystko, ryby. Pozdrawiam, e, widzimy się w przyszłym miesiącu.